Uwaga! Czasem rzucamy mięsem!
<clears throat> Czyli Tiny Barbarian to jest gra odcinka.
Tam nie ma żadnego DX w nazwie? Czy coś tam, nie wiem.
To jest gra odcinka, DX w nazwie jest, zależy jaka wersja, bo jest Tiny Barbarian DX i ta Tiny Barbarian DX to jest tak naprawdę pełna wersja gry, a te poprzednie to były epizody. To znaczy wydawali to już przez kilka lat, o ile się nie mylę, od 2013 roku na komputery jako taką grę epizodyczną. Ją można było kupić po kolei każdy epizod. Każdy epizod jest niezależny. Nie wiem, jak to wyglądało na PC-cie, czy tam trzeba było skończyć pierwszy, żeby <laughs> zacząć drugi, ale w tym DX, ja mam DX wersja na Switcha, jest tak, że żeby przejść do kolejnego, trzeba skończyć poprzedni. Łącznie są te 4 epizody i też bardzo zaskakujące jest, biorąc pod uwagę, jak ta gra wygląda, bo to jest taki indyk 2D. No wygląda po prostu jak indyk 2D. Wygląda ładnie, ale wydawałoby się, że ta gra będzie tania, a się okazuje, że ona jest dość droga, żeby nie powiedzieć bardzo droga. Koszt tej gry, o ile się teraz nie mylę, na e-shopie w normalnej cenie to był chyba ponad 200 zł.
Wow.
Ja ją kupiłem na wyprzedaży, bardzo czekałem, aż będzie ta wyprzedaż, bo widziałem wcześniej trailery i mi się spodobała. No i ja akurat trafiłem na wyprzedaż za 40 zł i kupiłem. I się nie zawiodłem, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo solidny tytuł. Zresztą wiecie, jaka jest moja miłość do indyków pixel artowych, a ten jest piękny.
Uwielbiasz.
Naprawdę, on jest... On uwielbiam, a on jest...
Znaczy, bo to jest taki pixel art w tym starym stylu, a nie takim nowym, udawanym.
To znaczy coś ma w sobie.
W sensie, że tu jest ograniczona paleta kolorów, a nie taka bardzo szeroka.
Tak, ona bardzo w ogóle...
Że to nie jest po prostu, że to nie jest normalnie, załóżmy, zrobiona grafika i rozpikselowana, bo bardzo często ten pixel
Mhm.
Mhm.
jest taki zaawansowany, tylko tu rzeczywiście mamy ograniczoną paletę kolorów, bardzo mocne gradienty przejścia między tymi kolorami.
Jakieś takie rozmycie trochę.
Tak. Tych pikseli nie jest dużo.
Powtarzalne elementy wyraźne takie.
Znaczy ona troszeczkę też ma taką tendencję, nie wiem, czy jest taka cecha też w pixelarcie w niektórych tytułach, że one są tak z pogranicza epok. Ten tytuł, ten Tiny Barbarian, wygląda trochę jak taki miks motywów z NES-a z motywami ze SNES-a. Zresztą on też nie jest taki rozpikselowany, nie? To jest moim zdaniem właśnie takie bardzo taki...
Tych pikseli jest bardzo dużo.
Tak, taki <laughs> blur jest, nie? Taki troszeczkę może imitujący te wrażenia, które były dawniej w takich grach, że nie widziało się pikseli, tylko takie rozmazy bardziej. I tutaj te rozmazy są takie widoczne. W czym też pewnie pomaga to, że jak sama nazwa wskazuje, tutaj mamy Tiny Barbarian, czyli małego barbarzyńcę, czyli cały ekran jest, znaczy sam nasz bohater i bohaterowie, którzy tutaj są, są dość niewielcy, przez co może to też tam pomaga w odbiorze tej gry. Ona w ogóle bardzo mocno, jak ja ją zobaczyłem pierwszy raz przypadkiem w internecie, to moje pierwsze skojarzenie to było UG. UG to była taka giereczka z pecetów, nie wiem czy na Amidze też, w
Super była gra.
Tak, była na Amidze.
której takim barbarzyńcą, tak, jaskiniowy taksówkarz i no po prostu pierwsze moje skojarzenie to był UG.
Był jaskiniowiec taksówkarz.
Ta postać bardzo podobnie wygląda, jest podobnych rozmiarów, wielkości animacji, no.
Tak, tak. <laughs> Tak, dokładnie. Mimo że to w ogóle jest gameplayowo coś zupełnie innego, to skojarzenie tak pozytywnie utkwiło mi w głowie, że i to, że ta gra tak niemal imituje ten styl, tak, może teraz nie widziałem dawno obrazków z UG, ale po prostu tak mam w głowie, patrząc na tę grę, właśnie UG-a. I to już mnie przekonało. Później zacząłem gameplaye i wydawało się, że to jest jeden z tych naprawdę klasowych, świetnych, doskonale skonstruowanych platformówkowych tytułów, które są warte uwagi w tym świecie indie. Oprócz tego, tak powiedziałbym, że to jest ta sama kategoria co The Messenger, czyli bardzo dobrze oceniony tytuł, czy Celeste. To jest ten sam kaliber rozgrywki. Oczywiście każda z tych gier różni się, jeżeli chodzi o mechanikę, ale chodzi mi o to, że to jest ten sam poziom po prostu gry, tak? Że to jest gra, która jest warta oceny 9, czy 10, czy 8, bo jest tak dobra. To jest...
Ja pierdzielę, ja tylko na chwilę przerwę, bo odpaliłem gameplay z UGH i jednak UGH wygląda lepiej i to jest niesamowite teraz.
No.
<laughs> Też tego dawno nie widziałem. Jestem w szoku, jak dobrą grafikę wtedy mogli osiągnąć, bo wygląda lepiej jednak UGH.
No.
<laughs>
<laughs> Ale no, skojarzenie u mnie w głowie jest.
Masakra.
Ja dawno nie widziałem akurat trailerów czy gameplayu, naszych trailerów, gameplayu, słucha. <clears throat> No, ale nieważne. W każdym razie tutaj, co jest bardzo też znamienne, że ta gra jest strasznie prosta. To jest gra, która jest prostacka, nawet w mechanice, ale to jest super, ta mechanika daje radę, bo wiecie, w wielu grach jest tak, że twórcy muszą cię zaskakiwać czymś nowym, to znaczy, że byłby sobie barbarzyńca i na przykład miałby swój mieczyk, za chwilę by miał dłuższy mieczyk, jeszcze dłuższy, jeszcze dłuższy, albo dostałby łuk, albo włócznię, albo...
I w połowie gry double jumpa ma, a potem jeszcze umie biegać po ścianach, czyli klasyka umiejętności i tak dalej.
Tak, dokładnie. Dokładnie. A w tej grze, ja akurat powiem szczerze, nie skończyłem jej jeszcze, bo gram, jestem chyba w trzecim epizodzie, a jest 4. Nie wiem, czy skończę. To zaraz dlaczego, nie wiem, bo jest trudna, ale <laughs> to o tym powiemy za chwilę. W każdym razie tutaj cały czas jest to samo. To znaczy mamy postać, która się porusza, skacze. Jest też jakby taki, wiecie, uderzenie z powietrza, czyli wciskasz skok, naciskasz strzałkę w dół, jeszcze raz skok i on wtedy robi taką bombę, tak jak zapaśnik we wrestlingu.
I jest ciachanie mieczykiem. I to jest wszystko. W sumie ta gierka by bez problemu mogła się ukazać właśnie na Nintendo, bo ta klawiszologia jest tak właśnie bardzo skomplikowana. Poza tym, i to robimy cały czas, no może nie cały, z 90% czasu w każdym z tych dwóch pierwszych epizodów. Pozostały czas to jest jeszcze, możemy dosiąść swojego takiego <laughs> tygrysa szablozębnego i na nim po prostu uciekać w pewnym momencie przed pewnymi zagrożeniami i uderzać też mieczykiem. I to jest wszystko, czyli bardzo prosta mechanika. Jeszcze jest tutaj możliwość ujeżdżania nie tylko tygrysa, ale tam jeszcze innych zwierząt. W każdym razie ta prostota pokazuje, że ta gra jest bardzo, bardzo dobra, bo mimo tych wszystkich rzeczy ona jest wciągająca i się nie nudzi. To według mnie oznacza, że każda z tych plansz, każdy z etapów jest świetnie zaprojektowany. To wyzwanie jest idealnie dopasowane do takiej umiejętności uczenia się gracza. Jest świetna fizyka. Nie wiem, jak do czego to porównać. No tu właśnie nie ma double jumpa, to jest jeden jump, ale ta fizyka jest, no to nie jest Celeste, to nie jest The Messenger, ona jest taka specyficzna, to nie jest też taka, wiecie, szmaciana lalka, no ale jest idealnie skonstruowana pod ten właśnie mikroskopijny świat. Jest wyzwanie rosnące bardzo szybko. To jest giereczka, której czasami musisz może nie uczyć się na pamięć, ale musisz poznać level, żeby go przejść. Ja takie gry lubię, aczkolwiek to nie jest poziom Megamena. Tutaj bardziej się liczy taki refleks, zręczność niż pamięciowe obczajanie, że tutaj jest kolec, bo na przykład są takie etapy, gdzie właśnie uciekamy przed czymś na jakimś zwierzęciu i musimy po prostu wykazać się świetnym refleksem. Jest to giereczka, która właśnie nasze jakby rozwija umiejętności manualne w ten sposób. Jest...
Powiedz mi, bo <clears throat> ja tak patrzę na gameplay i tu tak, jest jeden etap, gdzie gość po prostu biegnie w prawo, ale na przykład na innym tak jakby schodzi po wieży i jest coś na zasadzie zabawy perspektywą, to znaczy jest tak jakby pierwszy plan i drugi plan tego, gdzie się poruszasz.
Mhm. Tak, jest coś takiego. Mhm. Znaczy, no, jest taka zabawa perspektywą, to jest właśnie chyba w drugim epizodzie, gdzie jakby wchodzimy na taką wieżę, to trochę przypomina Castlevanię. Nie wiem, czy w Symphony of the Night czasem czegoś takiego nie było, że ta perspektywa gra olbrzymią rolę, ale no racja, że czasem jakby to tło wychodzi na wierzch i ty jakby na nie wskakujesz, ale odróżnienie elementów, które ty widzisz, od tych, na które możesz wejść, jest tu też kapitalnie zrobione. Ja nie miałem żadnych z tym problemów. Same w ogóle elementy takie tego, jak się twoi przeciwnicy zachowują, bo oni są naprawdę różnorodni. Są przeciwnicy, którzy, nie wiem, rzucają włócznią, są przeciwnicy, którzy rzucają jakimiś tam pociskami, powiedzmy jakieś, nie wiem, pszczoły w ciebie czymś celują.
I każdy z tych przeciwników jest w pewien sposób unikatowy i trzeba inaczej do niego podchodzić. Czasami masz wrażenie, że twoje przejście danego segmentu to jest taki taniec, w którym ty musisz na jeden pocisk odbić, przez drugi przeskoczyć. Później w tym momencie trzeba się schylić, żeby <laughs> czegoś uniknąć, czyli tu nie ma schylania, ale na przykład wskoczyć w taki dołek, żeby uniknąć uderzenia i tak dalej. I to sprawia olbrzymią satysfakcję. To jest giereczka, która jest z tego segmentu, gdzie chcesz ciągle więcej i mimo tego, że przegrywasz i giniesz po tam 20, 30, 40 razy, chcesz grać w nią dalej. Jedyne, co tutaj takie jest, znaczy coś, co może przeszkadzać, to to, że ta gra ma dziwny system save'ów. Ona jakby takie checkpointy. Każdy z tych etapów, a jest ich właśnie cztery, te cztery epizody, jest podzielony na takie pomniejsze etapy, które są przedstawione w postaci mapy. Coś to podobnie wygląda jak stare Castlevania, te pierwsze Castlevanie. I kiedy my przechodzimy do następnego etapu, to wtedy gra save'uje się, ale to nie jest tak, że to jest jeden ekran, nie? To może być na przykład 5, 6 ekranów, 7 ekranów, takich dosyć dużych lokacji i dopiero wtedy jest ten save. I to może być problematyczne dla wielu, no właśnie ze względu na to, że ta gra stanowi duże wyzwanie. Natomiast też, co tu jest świetne, to są walki z bossami. Praktycznie każdy boss jest unikatowy, na każdego trzeba sposobu. Są bossowie, przed którymi jakby, no właśnie, do których trzeba jakby odpowiednio dojechać na jakimś zwierzaku. Są bossowie tak jak na przykład taki goryl, który trochę wygląda jak Donkey Kong i zrzuca, i łapie twoją dziewczynę i zrzuca beczki, które ty musisz przeskakiwać, unikać jeszcze dodatkowo kolców. To trochę się kojarzy z Mario, czyli są takie nawiązania do tych staroci. No i każdy z nich faktycznie jest czymś innym. Ci bossowie mają różne fazy. Z takich mniejszych stają się olbrzymami. Zmienia się wtedy perspektywa akcji, zmienia się kompletnie założenie tego, jak pokonać tego bossa, bo on ze zwykłego przeciwnika nagle się robi olbrzymem. No, pomysłów tu jest co niemiara. W ogóle widziałem też, że czwarty epizod to się dzieje w kosmosie, więc to też jest takie dosyć fajne. I tam właściwie widziałem, że też dziewczyna barbarzyńcy gra dużą rolę i nią sterujemy, bo no właśnie nie powiedziałem nic o fabule, bo tu praktycznie tej fabuły nie ma. Zaczynamy grę od tego, że wisi nasz barbarzyńca niczym jak w mitologii, czy jak w, no właśnie, jak w mitologii, nie? Przywiązany do drzewa i sępy mu chcą go jakby zajeść. On na to jakoś...
To trochę jak Conan, nie tylko mitologia.
Tak, tak. To też nie tylko mitologia, ale właśnie taki element też z Conana, ewidentnie zresztą. I tu musimy się uwolnić, po prostu przejść dalej i ratować naszą jakby dziewczynę. W ogóle ci bossowie są tak jak z Conana trochę. Mam jakiegoś takiego wężowego króla i takie, wiecie, tego typu motywy, nie? Z takiego jakby fantasy, czy też dark fantasy. Tego jest naprawdę sporo i no po prostu to jest świetny tytuł. To jest jeden z lepszych indyków i dziwię się, że on jest w ogóle tak mało znany, bo ja jakimś totalnym przypadkiem trafiłem na niego, a jest ze wszechmiar godny polecenia. Szkoda, że ta cena jest tak wysoka. Na Steamie ona też jest duża. Można było te epizody kupić pojedynczo jednak na Steamie, a tutaj w przypadku wersji DS-owej, co ciekawe, pojawiła się też edycja w pudełku.
Switchowej.
Switchowej, tak, nie DS-owej. Trzeba kupić to wszystko w jednym pakiecie, ale naprawdę warto. I ta promocja, o której mówię, jeszcze chyba trwa, nie wiem, jak się ukaże odcinek, pewnie jeszcze będzie, to warto z tego skorzystać. Świetny tytuł, bardzo dużo zabawy, hardkorowy w pewien sposób, ale to nie jest tak jak Soulsy, że coś się stanie, jak giniesz, po prostu masz kolejną próbę. To jest też tak, że jak się zginiesz, mimo tego, że nie zasejwowało, to i tak cię cofa do tego pierwszego ekranu, na którym jesteś, tak? Czyli nie cofa się tam dalej do permanentnego save'a, tylko do ekranu wcześniej. I no, super sprawa. I to, że właśnie nie musisz rozwijać praktycznie swojej postaci w żadnej możliwej mierze, a cały czas ta gra cię bawi, to jest świetna rzecz. To pokazuje, że to jest dobry tytuł.
To ja mam dwa pytania.
Mhm.
Nie, trzy mam pytania. Po pierwsze, wspomniałeś o The Messenger. Ja grałem chwilkę w The Messenger, on mi się bardzo podoba ogólnie, bo ma ten vibe taki starych gier SNES-owych i Commodore powiedzmy. Natomiast on dla mnie gameplayowo już był troszkę archaiczny przez to poruszanie się postacią, przez taki mały zakres ruchów, bo na przykład jak weźmiesz Valfaris, to no ta postać jest dużo bardziej, powiem, że tak powiem, responsywna, szybsza, a w Messengerze no to jest takie, no czuć, że to jest właśnie, że to nie tylko ta gra nawiązuje klimatem do tych gier retro, ale że ona jest po prostu w retro, umoczona po kolana jak nie głębiej. Więc pytanie brzmi, czy Barbarian jest też taki bardzo retro, że on też jest tak responsywny i gameplayowo retro, czy on tylko ma przypominać tamte tytuły?
Wydaje mi się, że jest to coś po środku. To znaczy, jakbym miał odebrać The Messenger i The Tiny Barbarian, to bym uważał, że jeżeli chodzi o responsywność postaci, o jej ruchy, o jej skoki, to bardziej The Messenger mi przypominał te stare czasy tych dawnych gier, a Tiny Barbarian byłby jednak po tej stronie tych nowszych propozycji.
Coś pośrodku. Mhm. Dobra.
<clears throat>
Drugie pytanie. Data premiery 3 grudnia 2013. Czemu to nie jest Patient Gamer? Bo na Switchu teraz dopiero wyszło?
No bo to jest gra... Nie, bo ta gra wyszła chyba z pół roku temu, czy z rok temu na Switchu, niedawno.
A to pewnie pierwszy epizod wyszedł wtedy, tak?
Tak, pierwszy epizod wtedy to jako pewnie jakiś early access albo coś w tym stylu.
Ten pecetowy.
Okej.
I oni cały czas to rozwijali.
Ale jak się ładnie wyczekał, żeby to się dopierdolić, nie? Nie to, że od razu, tylko tak
A
Nie,
Ale najwyraźniej nie
wyczekał.
ja jestem zaskoczony.
słuchał, jak Kas opowiadał, że już wcześniej wychodziło na peceta.
no właśnie jeszcze też, to też się pojawiło z czasem i zapomniałem o tym powiedzieć, to jest koop. W każdym momencie można drugiego barbarzyńcę sobie dołożyć i grać razem i ten koop jest dobrze zrobiony, dlatego że jeżeli twoja postać jedna ginie, to druga ma szansę przejść dany ekran.
Słyszałem wszystko o epizodach.
Jeżeli się to uda, no to ta następna się odradza na kolejnym ekranie. Czyli bardzo fajna opcja koopa, która też można w każdym momencie wyjść i wejść, więc super sprawa.
Okej. To ja jeszcze mam...
Mhm.
To jeszcze mam to trzecie pytanie, które obiecałem. Wiem, że wspomniałeś o tym przed chwilą, ale muszę i tak je zadać. 108 zł, co do chuja?
Ile?
108 zł.
No to na Switchu to 200 zł przynajmniej była cena.
I to tanio, za 108.
What?
No ale switchowcy są bogaci, to wiesz.
Okej.
Ale ja mówiłem, że to jest bardzo drogo.
Nie, bo jak ja go słucham, to ja mam straszną ochotę w to zagrać, nie? Ale 108 zł, ja wiem, że ja sam mówiłem zawsze, że cena gry to nie oznacza nic, ale...
Ja <laughs> No właśnie. Ta cena jest dramatyczna, ale biorąc pod uwagę...
No, wykładaj kasiorkę!
Ona jest dramatyczna, ale biorąc pod uwagę to, że to jest naprawdę no, klasowy tytuł, to powiedzmy w jakimś stopniu to jest wybaczalne, w jakimś stopniu. A z drugiej strony faktycznie ten czas, jaki oni dłubią przy tej grze, no nie wiem, z czego <laughs> wynika, ale pokazuje, że to jest dopracowany tytuł. W każdym razie
Znaczy, no właśnie, to wynika z tego, że taki poziom wcale nie jest tak łatwo zaprojektować, żeby w miarę miał tą płynność przechodzenia i tak dalej, i tak dalej, odległości.
tak, no na pewno. Tak, no mówię, te walki z bossami sobie, zobacz teraz jakąś walkę z bossem na YouTubie, bo one mają kilka faz i naprawdę każda z nich jest ciekawa. To w ogóle samo to, że no wiecie, bo w takich grach często jest jeden schemat, że idziesz i walczysz i w ten sam sposób, tylko że na przykład boss jest większy, albo ma więcej energii, albo jeden dodatkowy ruch. Tutaj praktycznie każdy jest inny i jest ich kilka w każdym epizodzie, kilku w każdym epizodzie. No naprawdę super tytuł. Ja mówię, kupiłem na promocji, jest promocja, jak będzie warto, zdecydowanie warto. To tyle.
Bardzo fajnie to wygląda. Zdecydowanie mógłbym się nabrać i pomyśleć, że to jest gra, która wyszła na Amidze i tylko teraz jakieś filmiki z niej oglądam.
No ja też,
Do
No.
no właśnie to tak.
tego też widziałem elementy takie, które mi się trochę z Golden Axem skojarzyły. Jechał na jakimś takim stworku.
Tak. Tak, że w ogóle to są takie akcje, że trochę tu średniowiecze, tutaj jest prahistoria trochę pomieszana, tu jest to science fiction przez ten ostatni, no to taki jest świetny klimat tej gry. Nie wiem, jak to określić, bo to nie jest też stylistyka, ale to jest taki sam klimat. To, że oni mieli taki pomysł na właśnie daną lokację, czy dany motyw wzięty pewnie z filmów, czy z komiksów i to tak zmiksowane i to pasuje, no nie wiem, no na pewno art designersko to jest wysoka półka.
A animacje są bardzo dopracowane. Jak oglądam, jak sama walka wygląda, to jest bardzo dużo klatek animacji, nawet włosy mu się jakoś tak ładnie zarzucają na plecy w trakcie ataku. Więc
Mimo, że to jest niby proste, nie? To jednak no, jest złożone też.
tak.
Także super giereczka.
No ciekawy tytuł.
Naprawdę, jak ktoś, właśnie masz rację, może właśnie nawet bardziej Amiga, to ten motyw. Polecamy zobaczyć sobie na YouTubie filmiki i zagrać.